Rozdział pierwszy. Droga do pokoju. Słońce powoli wznosiło się nad tropikalną wyspą, rzucając długie cienie na dżunglę pełną wysokich drzew i gęstych lian. Kapitan Pazur, najsłynniejszy pirat wśród tygrysów, szedł na czele małej grupy przez splątane ścieżki. Za nim kroczył Żelazny Kieł, jego zaufany oficer oraz Ostrorogi, dumny wódz plemienia Czarnych Kłów. Ich cel był jasny – dotrzeć do wioski Czarnych Łap i spróbować zakończyć bezsensowną wojnę, która pochłonęła zbyt wiele istnień. Ostrorogi był potężnym wojownikiem, ale teraz, idąc obok Pazura, wyglądał na spiętego. Jego futro było najeżone, a duże oczy błądziły po otoczeniu, jakby spodziewał się ataku. Nie podoba mi się to, kapitanie, mruknął. Jeśli wódz Czarnych Łap postanowi mnie pojmać albo gorzej, skrócić o głowę, nie będę miał nawet szansy się bronić. Pazur rzucił mu spojrzenie pełne pewności. Ręczę za twoje bezpieczeństwo, wodzu, powiedział spokojnie. Nie pozwolę, by doszło do rozlewu krwi. Przyszedłem tu, by zakończyć tę wojnę, a nie rozpętać nową. Ostrorogi westchnął, ale skinął głową. Czasem zastanawiam się, jak to wszystko się zaczęło, powiedział po chwili milczenia. Wojna trwa tak długo, że nawet nie pamiętam prawdziwego powodu. Może był jakiś spór o ziemię, a może ktoś się poczuł obrażony. A potem poleciały pierwsze strzały, potem pierwsze ciała i tak to się ciągnęło. Tak już jest z wojną, powiedział Żelazny Kieł, pocierając swoją stalową protezę na miejscu utraconego kła. Zaczyna się od błahostek, ale kończy na stosach ciał. Pazur nie odpowiedział, ale wiedział, że obaj mieli rację. Sam widział zbyt wiele bitew, zbyt wiele ofiar i wiedział, że tylko silni i mądrzy wodzowie mogą powiedzieć dość i zmienić losy swoich plemion. Gdy dotarli do wioski Czarnych Łap, uderzył ich smród spalonego drewna i krew wsiąkająca w ziemię. Wszędzie byli ranni wojownicy. Niektórzy opierali się o rozwalone chaty, inni leżeli pod opieką uzdrowicieli. Kobiety i dzieci płakały nad ciałami tych, którzy już nigdy nie otworzą oczu.
Pazur zatrzymał się i spojrzał na ten przerażający obraz. Widział wojny, walki, bitwy, ale każda wyglądała tak samo. Zwycięstwo? Przegrana. Jakie to miało znaczenie, skoro wszyscy byli przegrani? To wszystko nasza wina, wyszeptał Ostrorogi, patrząc na ten widok. Mm, nie wasza, poprawił go Pazur. To wina nienawiści, która tak łatwo przysłania nam realny osąd. Ledwo zdążyli się rozejrzeć, gdy nagle rozległ się gniewny ryk. To on! Wódz Czarnych Kłów! Krzyknął jeden z wojowników Czarnych Łap, wskazując na Ostrorogiego. Łapać go! Kilku uzbrojonych wojowników rzuciło się w ich stronę, gotowych do ataku. Mm, stójcie! Ryknął Pazur, wyciągając szablę i stając pomiędzy nimi a Ostrorogim. Przyszliśmy w pokoju. Pokój! Syknął jeden z wojowników, wyszczerzając kły. On odpowiada za śmierć naszych braci, za płacz naszych kobiet. Nie ma dla niego litości. Ostrorogi zadarł głowę, gotowy na atak, ale Pazur uniósł łapę. Czy zabijanie kolejnych sprawi, że wasz ból zniknie? Zapytał, patrząc prosto w oczy gniewnemu wojownikowi. Czy kolejna krew wsiąkająca w ziemię ożywi tych, którzy już odeszli? Wojownicy zawahali się, ale ich spojrzenia wciąż były pełne gniewu. Chcemy zakończyć tę wojnę, dodał Pazur. To nie jest miejsce na dalszą rzeź. Zaprowadźcie nas do waszego wodza. Jeśli nie chcecie pokoju, możecie mnie zabić razem z nim. Zapanowała cisza. Nawet ranni wojownicy wstrzymali oddech. Po chwili jeden ze starszych wojowników, którego futro było poorane bliznami, skinął głową. Zaprowadzimy was do żelaznej pięści, powiedział ponuro. Ale jeśli to pułapka... To nie jest pułapka, zapewnił go Pazur. Wojownicy rozstąpili się, robiąc miejsce. Kapitan Ostrorogi i Żelazny Kieł ruszyli dalej, w stronę głównej chaty wodza Czarnych Łap. Wszyscy wiedzieli, że to, co stanie się w tej chacie, zdecyduje o przyszłości plemion, a może i całej wyspy.
Rozdział drugi. Trudne pertraktacje. Wódz Czarnych Łap, Żelazna Pięść, był starym, doświadczonym wojownikiem, którego futro pokrywały niezliczone blizny. Siedział w dużej chacie, na szerokim drewnianym tronie, zdobionym kośćmi i piórami dzikich ptaków. Jego zielone oczy zmierzyły przybyszów, kapitana Pazura, Żelaznego Kła i, co najważniejsze, Ostrorogiego, wodza Czarnych Kłów. Wokół stało kilku najwierniejszych wojowników, gotowych do ataku na najmniejszy znak. Napięcie było niemal namacalne. Kapitanie Pazur! Odezwał się Żelazna Pięść. Jego głos był niski i chrapliwy, jakby od lat wydawał tylko rozkazy na polu bitwy. To ty sprowadziłeś do mojej wioski mojego największego wroga. Powiedz mi, czemu nie powinienem go tutaj zabić? Wszyscy spojrzeli na Pazura. Tygrys pirat stanął dumnie, nie spuszczając wzroku z wodza. Bo nie przyszedł tu jako wróg, powiedział stanowczo. Przyszedł jako wódz, który chce zakończyć tę wojnę. Wojna toczy się od pokoleń, warknął jeden z doradców Żelaznej Pięści. Ile naszych dzieci nie zobaczyło dorosłości? Ile wiosek spalono? Ile krwi przelano przez tego wodza i jego przodków? A nie tylko przez niego, odparł spokojnie Pazur. Wasi wojownicy też zabijali. Wasi przodkowie też palili wioski. W tej wojnie nie ma niewinnych, są tylko ofiary. Żelazna Pięść zmrużył oczy, a potem spojrzał na Ostrorogiego. A ty? Co masz do powiedzenia? Ostrorogi podszedł bliżej, prostując się dumnie. Mam do powiedzenia to samo, co on, rzekł, wskazując na Pazura. Ta wojna nie ma sensu. Nie pamiętamy nawet, dlaczego się zaczęła. Nasze plemiona były kiedyś jednym ludem, a teraz zabijamy się nawzajem. I po co? Żeby na koniec nie zostało nikogo? Jaki przykład dajemy kolejnym pokoleniom? Wódz Czarnych Łap zamilkł, a w chacie zapadła cisza. Tylko ogień w palenisku trzaskał cicho, rzucając cienie na ściany.
Piękne słowa, mruknął w końcu Żelazna Pięść. Ale słowa nie wrócą naszych poległych. Nie, nie wrócą, powiedział kapitan Pazur. Ale mogą ocalić tych, którzy jeszcze żyją. Wódz Czarnych Łap spojrzał na swoich wojowników. Niektórzy kiwali głowami, inni wciąż byli sceptyczni. Jeśli zakończymy wojnę, to co dalej? Zapytał Żelazna Pięść. Mamy się po prostu rozejść i udawać, że nic się nie stało? Nie, odparł Ostrorogi. Rozejdziemy się i odbudujemy nasze życie. A potem stworzymy coś nowego. Nową wioskę, dodał Pazur. Wszyscy spojrzeli na niego zaskoczeni. Nową wioskę? Powtórzył Żelazna Pięść. Tak, powiedział Pazur. Na miejscu, gdzie toczyła się ostatnia bitwa. Tam, gdzie przelano krew waszych braci. Zbudujcie jedno plemię, jedną społeczność. Czarne łapy i czarne kły mogą na powrót stać się jednością. Nie jako wrogowie, ale jako czarne pantery. W chacie zapadła cisza. Pomysł był szalony, ale jednocześnie brzmiał jak jedyna właściwa droga. Ostrorogi spojrzał na Żelazną Pięść. Wiemy, jak ze sobą walczyć, powiedział. Może najwyższa pora nauczyć się, jak ze sobą żyć. Żelazna Pięść westchnął ciężko i wstał. Jeśli ja się zgodzę, czy twoi wojownicy zaakceptują ten pokój? Tak samo jak twoi, odparł Ostrorogi. Jedni będą przeciw, inni za. Ale to my jesteśmy wodzami. My decydujemy o ich losie. Żelazna Pięść spojrzał mu prosto w oczy. Zgoda. Ostrorogi skinął głową. Zgoda. W chacie rozległy się szepty. Wojownicy byli zaskoczeni, ale nikt nie protestował. Pazur uśmiechnął się lekko. Wiedział, że to nie koniec, ale pierwszy krok został zrobiony. Następnego dnia w całej wiosce ogłoszono pokój. Nie wszyscy od razu przyjęli go z entuzjazmem, bo rany po bitwie wciąż były otwarte, ale większość wojowników czuła ulgę. Przy ognisku podeszli do Pazura Joko i Żelazny Kieł.
Kapitanie, tubylcy obiecali nam pomóc w odbudowie statku, powiedział Joko. Racja, dodał żelazny kieł. Teraz, gdy nie muszą już walczyć, mogą skupić się na budowie. Pazur spojrzał na oba plemiona. W takim razie do pracy. Jeśli mamy stąd odpłynąć, nasza czarna wdowa musi być jeszcze lepsza niż wcześniej. Wodzowie zgodzili się pomóc, a plemiona zebrały siły, by rozpocząć budowę. To był prawdziwy nowy początek, zarówno dla wyspy, jak i dla kapitana Pazura oraz jego załogi. Rozdział trzeci. Budowa statku. Wioska tętniła życiem. Pantery z plemion Czarnych Łap i Czarnych Kłów, jeszcze do niedawna wrogowie, teraz pracowały ramię w ramię. Na polanie, gdzie rozegrała się ostatnia bitwa, zamiast dźwięku broni słychać było stukot narzędzi, szum pił przecinających drewno i okrzyki współpracy. Kapitan Pazur z rękami założonymi na piersi stał na niewielkim wzniesieniu i patrzył na postęp prac. Obok niego żelazny kieł, jego wierny oficer, nadzorował konstrukcję kadłuba. Muszę przyznać, kapitanie, że te pantery mają wprawę. Mruknął kieł, przyglądając się, jak kilku silnych wojowników precyzyjnie rzeźbi ogromne belki. Ten statek będzie silniejszy niż wcześniej. Nie tylko statek, odparł Pazur, patrząc na współpracujących wojowników. Te plemiona też. Kiedy kilka tygodni temu stanął między ich wodzami, nie wiedział, czy jego słowa wystarczą. Ale teraz widział efekty. Wojownicy, którzy jeszcze niedawno stali naprzeciw siebie z ostrzami w łapach, teraz razem budowali lepszą przyszłość. Praca trwała wiele tygodni. Pantery ścinały najpotężniejsze drzewa w dżungli, a potem obrabiały je pod czujnym okiem żelaznego kła. Jego doświadczenie w budowie statków okazało się bezcenne. Każdy kawałek drewna był odpowiednio obrabiany, każda belka dopasowana idealnie.
W jednym z namiotów kobiety i starsi wojownicy zszywali nowe, czarne jak noc żagle, które miały nadać statkowi jeszcze bardziej złowieszczy wygląd. Podczas budowy nie brakowało drobnych sporów. Jeden wojownik Czarnych Łap krzywo spojrzał na wojownika Czarnych Kłów. Ktoś przypadkiem podciął belkę nie tak jak trzeba. Ale Pazur szybko rozwiązywał konflikty, przypominając im, że to nie czas na stare waśnie. Joko, który pomagał w montażu bocznych desek, rozejrzał się po statku i gwizdnął z uznaniem. Powiem ci, kapitanie, że to nie będzie zwykła czarna wdowa, powiedział. Jest szybsza, silniejsza i bardziej wytrzymała. Brakuje tylko armat, dodał żelazny kieł. Pazur pokiwał głową. Zdobycie ich będzie naszym następnym celem, powiedział. Ale tym zajmiemy się, jak już opuścimy wyspę. Gdy budowa dobiegała końca, do Pazura podszedł Krwawy Kieł, jeden z najbardziej zapalczywych wojowników Czarnych Kłów. Był wysoki, silny i nosił na ciele liczne blizny po bitwach. Kapitanie, zaczął poważnym tonem, chcę dołączyć do twojej załogi. Joko, który stał obok Pazura, natychmiast się napiął. Nie ma mowy, warknął. Jeszcze niedawno chciałeś nas zabić. Wojna się skończyła, powiedział Krwawy Kieł, spoglądając Joko prosto w oczy. Ale ja jestem wojownikiem. Pokój to nie moje miejsce. Na wyspie będę tylko przeszkadzał w jego utrzymaniu. Na morzu, tam mogę znaleźć swoje przeznaczenie. Pazur milczał przez chwilę, przyglądając się wojownikowi. Eee. A jeśli pewnego dnia zdecydujesz, że jesteśmy twoimi wrogami? Zapytał. Krwawy Kieł uniósł łapę i złożył ją w pięść. Przysięgam na swoje imię, że będę lojalny wobec załogi, powiedział. Jeśli zdradzę, możesz wrzucić mnie do morza.
Joko syknął niezadowolony, ale Pazur uśmiechnął się lekko. Masz odwagę, to pewne, i widziałem, jak świetnie walczysz, choć nie zawsze czysto, powiedział i zamyślił się przez chwilę, po czym dodał. W porządku. Witaj na pokładzie. Krwawy Kieł skłonił głowę z szacunkiem, a potem odszedł, by przygotować się do wyprawy. Do załogi dołączyło jeszcze dwóch młodszych wojowników, którzy marzyli o przygodach na morzu. Dla nich statek był symbolem nowego życia. Wieczorem przy wielkim ognisku plemiona świętowały zakończenie wojny i budowę nowego statku. Żelazna Pięść i Ostrorogi usiedli obok siebie, patrząc, jak ich wojownicy śmieją się i jedzą wspólny posiłek. Gdyby ktoś mi kiedyś powiedział, że tak to się skończy, wyśmiałbym go, przyznał Żelazna Pięść. Ja też, mruknął Ostrorogi. Ale w końcu ktoś musiał powiedzieć dość. Pazur siedział obok nich i słuchał. Nie moglibyście tego zrobić bez siebie nawzajem, powiedział. Obaj wodzowie spojrzeli po sobie i po chwili, jakby z pewnym wysiłkiem, unieśli swoje kielichy i stuknęli nimi lekko. Za przyszłość, powiedział Żelazna Pięść. I za tych, którzy dali nam drugą szansę, dodał Ostrorogi, spoglądając na Pazura. Następnego ranka, gdy słońce wznosiło się nad horyzontem, załoga weszła na pokład dopiero co zwodowanej Czarnej Wdowy. Statek był doskonały. Jego czarne żagle powiewały dumnie, a potężny kadłub lśnił w promieniach porannego słońca. Był gotów na nową podróż. Czas ruszać, powiedział Pazur, stojąc na mostku kapitańskim. Na brzegu zgromadziły się obie wioski. Wojownicy, którzy jeszcze niedawno byli wrogami, teraz machali im na pożegnanie. Wodzowie podeszli bliżej. Masz dług u Czarnych Panter, Pazurze, powiedział Żelazna Pięść. Jeśli kiedyś wrócisz, znajdziesz tu dom, dodał Ostrorogi. Kapitan uśmiechnął się. Może nie zapomina o tych, którzy kiedyś po nim żeglowali, powiedział. Może pewnego dnia znów tu zawiniemy.
Po tych słowach odwrócił się i podniósł łapę. Wciągnąć kotwicę! Żagle na wiatr! Czarna wdowa powoli odpłynęła od brzegu, zostawiając za sobą wyspę, która już nigdy nie będzie taka sama. Kapitan Pazur patrzył przed siebie ku horyzontowi. Nowa załoga, nowy statek, nowa przygoda. A przed nimi całe morze czekające na kolejny rozdział ich historii w pogoni za sławą i bogactwem.